I tak mijały lata, a ja czekałem i czekałem i czekałem i czekałem i się zesrałem, słuchajcie. Po 3 latach wyczekiwania wyszedł nowy Total War zwany Empire Total War.
Sega.
Zacznę od plusów. Creative Assemble przeniosło nas w czasy późnej epoki nowożytnej, a więc rozpoczynamy zabawę w roku 1700. Teatr działań jeden z największych w całej serii. A więc Europa, Azja, Ameryka Północna, Północna Afryka i Bliski Wschód. Dodatkowo w tej części dostaliśmy po raz pierwszy możliwość rozwoju technologicznego naszego państwa. Dodatkowo dostaliśmy możliwość zmiany ustroju, bo jak pamiętamy, w poprzednich częściach byliśmy władcą tylko i wyłącznie feudalnym. Kolejny plus to kampania, która to była czymś zupełnie nowym w całej tej serii i co ciekawe odbywała się na terenach Ameryki Północnej. Dodatkowym plusem było pojawienie się Indian, ale to tylko po zakupie dodatku, który wyjątkowo był dodatkiem opłacalnym. Bo to, co dostaliśmy, było naprawdę warte tych pieniędzy. Tym bardziej, że jak uwielbiałem grać Indianami, tym bardziej, że ja uwielbiałem grać Indianami i mordować toporami wrogich najeźdźców. Tak, dokładnie tak. No i te bitwy morskie, słuchajcie, które były genialne, bo właśnie w tej części nie tylko braliśmy czynny udział w bitwach lądowych, ale i w morskich. Jak dla mnie było to fenomenalne posunięcie.
Co do samej serii gry miałem jak najbardziej pozytywne, słuchajcie, odczucia. I bardzo dobrze mi się grało, lecz wszystko zepsuła kolejna część serii, która to umiejscowienie tej serii było mniej więcej w tych samych czasach co Empire i choć mieliśmy zdecydowanie mniejszą mapę, to te kosmetyczne nowinki były tymi, które odciągały od Empire na rzecz Napoleona.
Burn it!
Rok 2010, Napoleon Total War. Kolejna część serii, która została podzielona na cztery kampanie. Kampanię włoską, kampanię egipską, kampanię europejską i kampanię oczywiście koalicji. A cała gra przenosi nas w czasy epoki napoleońskiej, od której to zaczynamy właśnie swoją przygodę z samą grą. Trzeba przyznać, że sam pomysł, jak i wykonanie tej kampanii było zrobione naprawdę bardzo, bardzo dobrze. W końcu wcielamy się w wielkiego Napoleona, którym to wędrujemy przez Włochy i Egipt, by dotrzeć do inwazji prowadzonej przez Francuzów, przez cesarza francuskiego na Moskwę. Cała ta część to żadna rewolucja. Ale właśnie te maleńkie detale doprowadziły, że Empire przegrał wojnę właśnie z Napoleonem za sprawą właśnie tych niuansów, takich jak na przykład rozszerzenie mechanizmu dyplomacji, wyżywienia wojsk, które to miały wpływ na zachowanie naszych wojsk, umiejętności samych generałów, poprawiona sztuczna inteligencja, naprawa okrętów w trakcie bitew morskich, czego nie było, jak wiemy, w Empire. Zaznaczyć również trzeba, że mimo roku, jaki dzielił Napoleona od Empire, to grafika została zdecydowanie poprawiona. O dodanie na przykład pór roku, które mają wielki wpływ na naszych żołnierzy, jak i podczas prowadzenia samych bitew. Reasumując, Napoleon był zdecydowanie lepszy od poprzednika, mimo mniejszej mapy i mniejszej ilości państw, którymi mogliśmy kierować. Mimo tak istotnych braków, Napoleon był grą bardzo udaną, w którą gram po dziś dzień, a szczególnie w bitwy morskie, które lubię najbardziej. <laughs> 15 marca 2011 roku dostajemy do ręki klasykę, od której wszystko się zaczęło. Total War Shogun 2. Jest to sequel części pierwszej z 2000 roku, a więc jeśli chodzi o kwestię historyczną, to nic się kompletnie nie zmieniło, ale co do kwestii technicznych i graficznych, to zmieniło się bardzo, bardzo dużo. Na mapie bitewnej może się znaleźć nawet 56 tysięcy jednostek, co jest liczbą ogromną. Do tego dochodzi pogoda, która ma wielki wpływ na cały teren bitwy. Wprowadzono bitwy morskie przy liniach brzegowych, rozbudowany system dyplomacji, zmiana religii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie zmiany, jakie dotknęły tą część, były zmianami jak najbardziej na plus, co odbiło się pozytywnie oczywiście na samej rozgrywce. Wielkim przełomem w Shogunie był dodatek, który wyszedł parę dni po premierze, Zmierzch Samurajów, który był niesłychanie wciągającym dodatkiem, który zmienił całkowicie rozgrywkę w samym Shogunie 2. Dostaliśmy 6 nowych frakcji. To po pierwsze. Teren kampanii rozszerzył się o nową wyspę Hokkaido, niegdyś zwaną Ezo. Dostaliśmy możliwość budowy sieci linii kolejowych. Dodano 39 nowych jednostek lądowych oraz 10 pływających. Dodano możliwość oblężania portów. Co najważniejsze, to to, że podczas bitew lądowych możemy dostać wsparcie właśnie z naszych okrętów. O nowinkach można by wiele mówić i dywagować, ale tak naprawdę największa zmiana, jaka została wprowadzona, to pojawienie się na polach bitew nowoczesnej broni palnej, jak na przykład kartaczownice Gatlinga oraz działka Armstronga i Parrota. Prawda jest taka, że po tym dodatku Shogun już nie był Shogunem. Czy to dobrze, czy to źle, tego nie wiem, ale jeśli chodzi o mój osobisty odbiór, to uważam, że Creative Assemble chciało tym dodatkiem sprawdzić nie tylko siebie, ale i nas, graczy, jak odbieramy bitwy z tak rozwiniętą bronią palną, jak na tamte czasy. Muszę również przyznać, się do tego, że myślałem, że kolejną odsłoną serii będzie pierwsza wojna światowa, ale nie jest to chyba technicznie możliwe, przynajmniej nie w tych czasach, tak przynajmniej mi się wydaje. Uważam, że Shogun 2 Total War jest grą bardzo dobrą. Jeśli wracam do Shoguna 2, to zdecydowanie wybieram podstawkę, a Shogun 2 Zmierzch Samurajów tak naprawdę bardzo rzadko go odpalam.
3 września 2013 rok. Wtedy właśnie, jak pamiętam, byłem w pewnym sklepie. Z grami. Z grami. I nie tylko. I idę, i idę, i idę, i idę. A tu nagle w oczach pojawia się Total War Rome 2.
They must be punished! Charge!
No właśnie. Odsłona, kolejna odsłona znanej serii i znanej części Total War. Nie ukrywam, że byłem zdziwiony samą zapowiedzią, bo liczyłem jak większość graczy na nową odsłonę MediEvil, a tu dostajemy kolejnego Roma. Czy dobrze, czy też źle, to zostawiam to pod waszą opinię. Natomiast jak dla mnie gra nie zrobiła na mnie wielkiego wrażenia. Od kolejna, słuchajcie, odsłona znanej części i faktycznie, słuchajcie, no tak było. Co do tej części nie chcę się wypowiadać, bo zbyt mało godzin spędziłem w tej grze, by ją chwalić lub też krytykować. Na wielki plus zasługuje grafika, która faktycznie robi wielkie wrażenie, nie tylko samych jednostek wojskowych, ale przede wszystkim grafika terenu kampanii, która moim skromnym zdaniem jest najładniejsza ze wszystkich części serii Total War. Słuchajcie, no i dobiegliśmy do roku 2015, rok <clears throat> 17 luty. Wtedy jest właśnie moda na zarost. Na zarost, dokładnie. Taki troszeczkę dłuższy, może nie mój, bo to mój to taki jest malutki, ale właśnie wtedy była moda na wielki zarost. Zastanawiałem się, dlaczego. Dlaczego? Odpowiedź znalazłem na okładce gry Total War Attila.
Słuchajcie, Creative Assemble zaskoczyło po raz kolejny. Dostaliśmy kolejną część, lecz tym razem bardziej mroczną od wszystkich poprzednich. Czasy upadku Cesarstwa Rzymskiego, najazd Hunów, Imperium Sasanidów oraz plemiona germańskie. Do tego dochodzą plagi, choroby, realistyczne oddanie sytuacji religijnych i pogodowych, od pięknego, lecz suchego lata po mroźną zimę. Wszystkie te aspekty sprawiły, że w Attila gra się bardzo dobrze. Można poczuć klimat tamtych czasów i to właśnie sprawiło, że gram w nią po dziś dzień. Z takim samym pozytywnym nastawieniem jak na samym początku. Creative Assemble bardzo skupiło się na tym, by gra została wykonana z olbrzymim przywiązaniem do historycznego realizmu, a to się słyszy i widzi na każdym kroku. Grafika jest zdecydowanie najładniejsza ze wszystkich części, a bitwy wciągają jak jeszcze nigdy. Total War Attila daje poczucie, że kolejne odsłony tej serii zawsze będą szły przynajmniej o krok do przodu, a nie do tyłu. Dlatego tym bardziej gracze wyczekują kolejnych odsłon serii i ja do nich się oczywiście zaliczam. Słuchajcie kochani, tak już na sam koniec, cała historia serii Total War ma już, słuchajcie, 16 lat. Zaczęło się wszystko od znakomitego Shoguna. Ciekawe jest to, że nie ma na rynku żadnej gry, która mogłaby w jakikolwiek sposób konkurować z tą serią. A to dziwi mnie najbardziej, bo przecież strategii tego typu nie ma, a luka do wypełnienia jest ogromna. Dlaczego nikt się nie podejmuje konkurowania z Creative Assemble, tego nie wiem, ale wiem jedno, że jest to jedyna seria, co do której nie mam żadnych obaw, jeśli chodzi o kontynuację. A dobrze wiemy, że prawie zawsze dana seria kultowej gry się przejada lub też producenci zbyt eksploatują dany tytuł. Nie myśląc o graczach, lecz o pieniądzach, jakie można zarobić. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że Creative Assemble jest wyjątkiem, bo każda odsłona serii daje nam coś innego. Nowe doznania, nowy okres historyczny, no i co najważniejsze, widać, że producenci kochają to, co robią. Lecz nie wszystko jest takie piękne, jakby się mogło wydawać. Lecz o tej ciemnej stronie mocy w następnym odcinku. Pozdrawiam.